Pięć ciekawostek o szczeniakach. Poszerzy naszą wiedzę w temacie funkcjonowania młodych psów. Psy i koty to najbardziej popularne zwierzęta domowe na kuli ziemskiej. Psy mające zapewnioną fachową i specjalistyczną opiekę cieszą się dobrym zdrowiem i żyją dłużej. Karmienie szczeniąt przez sukę powinno rozpocząć się zaraz po urodzeniu. Pierwszym pokarmem psich noworodków jest siara, wytwarzana siedemdziesiąt dwie godziny po porodzie. Przez pierwsze trzy tygodnie życia potrzeby pokarmowe szczeniaków zaspokajane są w pełni przez pokarm matki. Wybrane ciekawostki o szczeniakach. Okres karmienia szczeniąt przez sukę trwa średnio sześć tygodni. Ilość produkowanego mleka uzależniona jest od liczby szczeniąt i masy ciała suki. Mleko to jest bardzo bogate w składniki odżywcze. Jeden litr mleka zawiera około osiemdziesiąt gramów białka. U przyszłych psich matek we wczesnej fazie ciąży nie obserwuje się dużego przyrostu płodu. Największy ich wzrost i rozwój widoczny jest w okresie ostatnich trzech tygodni. Poprzedza go znaczny rozwój gruczołu mlekowego. Oznacza to, że dodatkowe zapotrzebowanie na energię i wybrane składniki pokarmowe w początkowej fazie ciąży jest niewielkie. Suki są przeważnie dobrymi matkami. Jeżeli jednak z różnych powodów maluchy zostaną pozbawione matczynej opieki, to w takim przypadku należy znaleźć im matkę zastępczą. Mamką może zostać każda zdrowa i karmiąca suka, która ma dobrze rozwinięty instynkt macierzyński. Suka może czasami odrzucić obce szczenięta. Zbliżony skład do mleka suki posiada mleko owcze. Kochasz zwierzęta? Odkryj największą platformę dla miłośników zwierząt. Portal GeoZoo to tysiąc pięćset artykułów o zdrowiu, wychowaniu i żywieniu zwierząt. Ale to nie wszystko. Akademia GeoZoo to profesjonalne kursy online i książki dla właścicieli i pasjonatów zwierząt. A w naszym sklepie zoologicznym znajdziesz najlepsze produkty dla swojego pupila w dobrej cenie. Wejdź na geozoo kropka p l i zadbaj o swojego pupila jak ekspert. Z miłości do zwierząt wszystko dla nich w jednym miejscu.
Link do portalu w opisie filmu. Do wybranych ciekawostek o szczeniakach należą: jeden. Szczenięta rodzą się z odruchem ssania, który zanika pomiędzy szóstym a ósmym tygodniem życia. W tym czasie można zaobserwować hierarchizację przy przyjmowaniu pokarmu. Zdrowe i silne maluchy w czasie pierwszych dni życia ssą do dwunastu razy na dobę. W miarę dorastania robią to coraz rzadziej. Częstotliwość karmień zmniejsza się od czterech do sześciu razy na dobę. Produkcja mleka u karmiącej suki spada około piątego tygodnia po porodzie. W tym czasie maluchy są coraz rzadziej i krócej dopuszczane przez matkę do ssania. dwa. W wieku od dziesięciu do czternastu dni szczenięta otwierają oczy, ucząc się nimi widzieć i patrzeć. Narząd wzroku dojrzewa u szczeniąt w okresie czterech miesięcy. Wcześniej maluchy prawdopodobnie nie widzą dość ostro. Po trzech tygodniach zaczynają reagować na bodźce dźwiękowe, co umożliwia im słuchanie i słyszenie. trzy. Szczenięta powinny być ważone każdego dnia. Dzienne przyrosty masy ciała wynoszą normalnie pięć do dwunastu procent, przeważnie około dziesięć procent. W ciągu siedmiu do ośmiu dni życia szczeniaki powinny podwoić masę urodzeniową. Bardzo niepokojącym symptomem jest, jeżeli utrata masy ciała następuje przez dwa kolejne dni. cztery. Szczeniakowi początkowo wyrzynają się zęby mleczne, które są mniejsze i bardziej ostre niż stałe. Posiadają one długie i cienkie korzenie. W skład uzębienia mlecznego wchodzi dwadzieścia osiem zębów. Między trzecim a szóstym miesiącem życia szczeniak zacznie wymieniać zęby mleczne na stałe. Zęby mleczne mogą przeszkadzać w wyrzynaniu zębów stałych, których powinno być czterdzieści dwie sztuki. pięć. Należy ostrożnie postępować ze szczenięciem dużej rasy. Kości psów dużych ras rosną wolniej, a nadmierne obciążenie może spowodować uszkodzenie więzadeł albo stawów. W razie wątpliwości warto jest skorzystać z porady lekarza weterynarii. Oswajanie z człowiekiem szczeniąt najłatwiej następuje w trzecim, czwartym tygodniu życia. Jeżeli ten okres wrażliwości nie zostanie wykorzystany, to oswojenie ich w późniejszym czasie będzie trochę trudniejsze. Bardzo ważny w życiu psa jest okres między trzecim a szesnastym tygodniem życia po jego narodzinach. Doświadczenia nabyte w tym wieku pozostawiają stały ślad w psychice czworonoga.
Mogą okazać się przydatne przy rozmnażaniu tych zwierząt. W przypadku, gdy opiekun nie ma zastępczej psiej matki, to musi sam zająć się karmieniem i pielęgnacją szczeniąt. W sytuacji normalnej, w pierwszych tygodniach życia noworodków człowiek nie ma przy nich nic do zrobienia. Wszystkie czynności opiekuńcze wykonuje psia matka. Co sprawia Ci największą trudność w opiece nad psem? Czekam na Wasze odpowiedzi w komentarzach. Jeżeli podobał Ci się film, to zostaw łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych naszych filmów.